W Sędziszowie Małopolskim trwają przygotowania do obchodów 80-lecia Liceum Ogólnokształcącego imienia księdza Piotra Skargi. Jubileusz będzie okazją do spotkań po latach, wspomnień i refleksji nad tym, jak zmieniała się szkoła na przestrzeni 8 dekad. Uroczystości jubileuszowe odbędą się 18 października. Rozpocznie je msza święta, a następnie część oficjalna w hali sportowej przy szkole. Organizatorzy podkreślają, że to wydarzenie ma zintegrować pokolenia absolwentów i nauczycieli, a także przypomnieć o roli, jaką liceum odegrało w historii lokalnej społeczności.
Czekamy na wszystkich sympatyków, na przyjaciół naszej szkoły, na absolwentów sprzed lat, na osoby, które być może będą miały okazję, żeby odwiedzić Sędziszów, bo już przed laty z niego wyjechały, więc będzie to pewnie czas takiej sentymentalnej wycieczki. Więc liczymy na to, że i ci najstarsi, ale i ci, którzy niedawno skończyli szkołę, świat ich gdzieś wypchnął, czy też zawołał do siebie i będziemy chcieli, żeby z tego świata do nas wrócili, pokazali się. Niektórych z absolwentów zapewne zobaczycie Państwo także na scenie.
Szczególnym punktem programu będzie bal absolwentów, na który już trwają zapisy. To wyjątkowa okazja do wspólnego świętowania i spotkań po latach, dlatego warto zarezerwować miejsce jak najszybciej, zachęca Tomasz Przywara, nauczyciel w Sędziszowskim Liceum.
Pamiętam 10 lat temu czy 20 lat temu na 60. i 70-lecie ten bal to był naprawdę takie wspaniałe spotkanie, takie już rozmowy właśnie o klasach, wspominanie, co się działo, rozmowy z nauczycielami, bo będą też i nauczyciele, pewnie przyjdą też osoby, które właśnie tę szkołę w jakiś tam sposób rozwijały, także no na pewno będzie to takie ciekawe spotkanie, na które bardzo, bardzo serdecznie zapraszam.
Na znaczenie jubileuszu zwraca uwagę także wicedyrektor szkoły Agnieszka Kędziora-Śmiałek. To wydarzenie, które pozwala powrócić myślami do szkolnych lat.
Myślę, że to będzie wiele wspomnień. Te najstarsze roczniki będą na pewno wspominać swoich profesorów, atmosferę w klasie, pewnie relacje, przyjaźnie, miłości, no i zapewne rzeczy, których się nauczyli, które pozwoliły im później rozwinąć skrzydła i iść dalej w świat, więc myślę, że tych wspomnień będzie co niemiara. Na przestrzeni 80 lat istnienia szkoły zmieniło się tak wiele, a roczników już tak dużo ukończyło naszą szkołę, a będzie można te wspomnienia także wzmocnić przez oglądanie szkolnych tabli, szkolnych pracowni, wprawdzie trochę zmienionych, ale na pewno odżyją wspomnienia z przeszłości.
Zwykle przy takich spotkaniach jest takie mocne postanowienie później, żeby wracać do takich właśnie rozmów i bardzo często tworzą się różne właśnie grupy klasowe, czy międzyklasowe, czy rocznikowe właśnie absolwentów, którzy sobie organizują pewne takie później spotkania i nieraz szkoła była udostępniana właśnie w weekend, żeby sobie Szkołę jeszcze pooglądać i potem pójść na jakieś tam właśnie rozmowy już mniej oficjalne, także to na pewno integruje. Przede wszystkim to ma po to, żeby integrować środowisko z naszą szkołą, żeby absolwenci nie zapominali o naszej szkole. My pamiętamy o absolwentach zawsze, a więc przede wszystkim integracja środowiska.
Jubileusz to także okazja do tego, aby zobaczyć, co się zmieniło, a co pozostało niezmienne w naszej szkole przez 8 dekad, podkreśla wicedyrektor liceum.
Wysokie standardy, wartości, którym hołdujemy i które są dla nas ważne. No i na pewno taka mobilizacja i taka dobra atmosfera, której uczniowie się uczą i którą wspominają i starsze roczniki, pewnie młodsze. A zmieniło się to wizualnie, będzie można nawet zobaczyć. I od strony technicznej szkoła się bardzo zmieniła, takiej estetycznej, jest unowocześniona, jest bogata w sprzęt, teraz ciągle wzbogacany przez kolejne projekty, których szkoła uczestniczy na przestrzeni tych lat. Było ich kilka, obecnie ostatnie są zamykane, domykane, więc na pewno komfort pracy się zmienił. No, zmieniliśmy się również my, no, czasy powodują, że się zmieniamy, prawda, więc inne są wymagania może wobec uczniów. No niezmienione są, tak jak powiedziałam, wartości, no i atmosfera w szkole, no i takie cele, którym przyświeca nauczanie w naszej szkole.
Z okazji 80-lecia powstaje również specjalna publikacja.
Wspomnienia z lat ostatnich, które są dopełnieniem tej pozycji książkowej, która powstała przy poprzednim jubileuszu, znaczy przy jubileuszu 60-lecia, więc wspomnienia tych kolejnych osób związanych ze szkołą, absolwentów młodszych, no i także nauczycieli naszej szkoły.
Szczegółowe informacje dotyczące jubileuszu i zapisów na bal dostępne są m.in. na stronie internetowej i w sekretariacie szkoły przy ulicy Fabrycznej 5 w Sędziszowie Małopolskim.